Zginęłam przez mojego psa. Kochałam go, ale to on doprowadził mnie do śmierci. Nazywam się Emily. Pozwólcie, że opowiem wam moją tragiczną historię życia i jak zwierzak może stać się przyczyną naszej śmierci. Po przeprowadzce na rancho wyruszyłam w nową przygodę z moim psem, dając mu pełną swobodę na terenie posiadłości. Wydawało się, że jest szczęśliwy, a ja zawsze traktowałam go jak członka rodziny. Jednakże nie wiedziałam, że ta decyzja doprowadzi do mojej tragedii. Każdego wieczoru wracałam z pracy, podawałam mu jedzenie i wodę, a potem zasypiałam. Był on zawsze gotowy do snu wcześniej niż ja. Pewnej nocy obudziłam się, czując się fatalnie. Nie była to tylko słabość, ale też bóle stawów i przyspieszone bicie serca. Zrozpaczona, próbowałam sobie pomóc, biorąc lek przeciwbólowy i gorącą kąpiel. Jednak bóle i przyspieszone bicie serca narastały. Wystraszona, udałam się w środku nocy do szpitala w sąsiednim mieście. Lekarze początkowo nie podejrzewali nic poważnego. Jednak mój stan gwałtownie się pogorszył i straciłam przytomność. Okazało się, że doznałam zawału serca. Po mojej śmierci lekarze zauważyli coś niezwykłego na mojej głowie. Mały, niewidoczny na pierwszy rzut oka, czerwony guzek. To otwarcie go prowadziło do szokującego odkrycia. Wewnątrz guzka ukrywał się mały kleszcz, a przyczyną mojego zawału okazała się choroba przenoszona przez te zwierzęta. Niech ta opowieść będzie przestrogą dla tych, którzy mają zwierzęta i trzymają je w domu. Nieodpowiednia opieka może zakończyć się tragicznie.